Prawdopodobnie nie znamy się osobiście, ale stawiam, że nie wszystkie Twoje plany i realizacje marzeń poszły zgodnie z planem, racja? Warto pamiętać jednak, że małe nawyki prowadzą do wielkich zmian, a bez prób nie ma sukcesu. I tu mam na myśli wielu prób. Robić ładne filmy, potrafić zrobić ciekawe zdjęcia, regularnie czytać, mieć lepszą budowę ciała, potrafić pływać, jeździć na snowboardzie, podróżować, mieć przyjaciół, uśmiechać się każdego dnia, nie bać się. Być. Aby nawyki były trwałe, powinny wynikać z tego, kim chcesz być. Na przykład jestem osobą aktywną w dobrym stanie emocjonalnym i fizycznym, a nie chcę regularnie ćwiczyć. Widzisz różnicę? Regularne ćwiczenie to rozmyte słowa, nie klejące się ani z tym, kim chcesz być, ani z konkretnymi działaniami. Jedną z rzeczy, która najbardziej mnie zniechęca, to brak widocznych rezultatów. Ale czy na pewno ich nie ma? Czy nic nie daje nasza praca? Co chcę przez to powiedzieć? Śledź postępy. Regularnie monitoruj swoje nawyki, na przykład w formie dziennika lub śledzenia liczby powtórzeń, wagi występujących czynności. Cokolwiek, co pokazuje Ci, że jesteś w grze.